Kolejna porcja dokładnie wyselekcjonowanych, naturalnych, niepryskanych newsów trafia wprost na wasze talerze. Smacznego! Po tym jak Epic się zbuntował, wprowadzając mikropłatności do Fortnite'a na sprzętach Apple z pominięciem App Store, czym doprowadził do usunięcia z niego gry, walka nie ustępuje. Apple grozi Epicowi, że zarówno na iOSie, jak i macOSie odetnie ich od narzędzi deweloperskich, co grozi zablokowaniem rozwoju Unreal Engine na tych platformach. Ponadto Apple dzieli się starymi mailami między Epiciem, które sugerują, że firma Tima Sweeneya nie chce po prostu zmniejszenia ogromnych prowizji, ale po prostu wprowadzenia swojego niezależnego sklepu z grami na iOS-a. Za to Epic organizuje w Fortnite puchar Free Fortnite, w którym nagrody są bardzo anty-Apple. A dla tych z Was, którzy mają iPhone'a z zainstalowanym Fortnite'em, mam propozycję. Można na nim zarobić niemałe pieniądze na aukcjach internetowych. Nikt nie lubi awarii, prawda? A co dopiero dwóch awarii często używanych usług w tym samym tygodniu. Globalne problemy dotknęły Spotify, który nie działał poprawnie, piosenki nie chciały się odtwarzać albo grały tylko kilka sekund. Nie miał znaczenia, czy mieliście darmowe Spotify czy pakiet premium. Problemy w funkcjonowaniu miał także Gmail, jak i inne usługi Google'a. Awaria dotyczyła załączników, czy to wysyłanych, czy odbieranych. Najzwyczajniej w świecie nie działały. Oj, ryzykownie jest w pełni opierać się na zewnętrznych usługach, ryzykownie. Pamiętacie Gadu-Gadu? Teraz w zasadzie znane pod i tak popularną swego czasu nazwą GG. Wiecie, że skończyło ono 20 lat? Niesamowite, że tyle czasu minęło od powstania swego czasu najpopularniejszego komunikatora w Polsce, który niestety obecnie jest bardziej wspomnieniem niż sensownym produktem. Ale nostalgia na bok. GG z tej okazji przygotowało konkurs, w którym można wygrać pięciocyfrowy numer GG, kubek i torbę eko. Wydawało mi się, że sam szybko do GG dołączyłem, ale mój numer był siedmiocyfrowy. A wy pamiętacie swoje numery gadacza? 26 newsów temu ogłaszałem koniec BlackBerry, ponieważ TCL nie przedłużył licencji na wykorzystywanie tej nazwy w swoich smartfonach. Okazuje się, że możemy się spodziewać zmartwychwstania BB, ponieważ licencja trafia w kolejne ręce. Pieczę nad tą marką będzie teraz sprawował teksański Onward Mobility, który ma tworzyć kampanię produktową, strategię marki i zająć się sprzedażą oraz powiązany z Foxconnem FIH Mobile, który ma zająć się produkcją telefonów. Pierwszy nowy telefon BlackBerry z 5G powinien pojawić się już w przyszłym roku. 2020 rok jeszcze się nie skończył, a co dopiero 2021. Jednak EISA, czyli Expert Imaging and Sound Association, wybrało najlepsze smartfony 2020-2021 roku. Telefony zostały podzielone na 5 kategorii, a zwycięzcami w każdej z nich kolejno są: najlepszy smartfon OnePlus 8 Pro, najbardziej zaawansowany smartfon Oppo Find X2 Pro, którego niestety w Polsce nie kupicie. Najlepszy aparat w smartfonie Huawei P40 Pro, najlepszy składany smartfon Samsung Galaxy Z Flip, nie żeby tu konkurencja była jakaś duża. Na koniec najbardziej multimedialny smartfon Sony Xperia 1 Mark II. A co wy sądzicie o tych zwycięzcach? Jakie smartfony wy byście wybrali w tych kategoriach?
Męczą Was wcięcia, dziurki, wysuwane moduły na aparat do selfie, a mimo wszystko nie chcecie rezygnować z tego przydatnego elementu wyposażenia smartfona? W takim razie może zainteresuje Was nadchodzący już 1 września ZTE Axon 25G, czyli pierwszy na świecie smartfon z kamerką ukrytą pod ekranem. Niestety raczej tylko zainteresuje, bo zakładam, że bez sprowadzania z zagranicy tego smartfona w naszym kraju nie dostaniecie. To może czekacie na inne smartfony z tego typu rozwiązaniem? Smakowały newsy? Mamy nadzieję, dlatego już teraz zapraszamy na kolejną porcję w najbliższym czasie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Cześć! Swoją drogą Notepad++ został zakazany w Chinach. Nie ma takiego notowania.